Siódma edycja projektu Łączka i inne miejsca poszukiwań. Spotykamy się na Zamku Królewskim w Warszawie w takim otoczeniu jak najbardziej właściwym dla takich uroczystości. Witam Was bardzo serdecznie.
Dziś zakończyliśmy siódmą edycję projektu edukacyjnego Łączka i inne miejsca poszukiwań. Wzięło w niej udział sześćdziesiąt dwa zespoły, ponad trzysta dwadzieścia uczniów i młodzieży ze szkół podstawowych i szkół średnich.
Każdy z nas w życiu podejmuje różne decyzje. Te mniej ważne, w co się dzisiaj ubrać, jaką kawę wypić, co zjeść na śniadanie. Niektórzy decydują trochę bardziej na poważnie. Głosują w wyborach, wybierają przyszłość między innymi przez studia, pracę. Jest taka jedna decyzja podjęta przez żołnierzy wyklętych, między innymi Wiktora Kanię, którego zaprezentujemy w naszym filmie, która w sumie to zorganizowała nas tu i zaprowadziła do tego miejsca. Decyzja, czyli oddanie życia o walkę o niepodległą Polskę.
Projekt polega na tym, że szkoły przygotowują etiudę filmową opowiadającą o pracy Biura Poszukiwań i Identyfikacji I P N-u, o żołnierzach wyklętych, o bohaterach w ogóle naszej polskiej najnowszej historii. Dzieciaki, które uczestniczą w tym konkursie, są przygotowywane do konkursu, czyli mają zajęcia z antropologiem, lekarzem sądowym, archeologiem. Filmy z każdym rokiem są coraz lepsze technicznie, natomiast ciągle nie zatracają takiej swojej emocjonalności. Widać to, że te dzieciaki się tym przejmują.
Nasz film ukazuje Jana Kwiczalę nie tylko jako konspiranta oraz żołnierza wyklętego. Zapragnęliśmy ukazać go jako ojca, syna oraz męża, a w szczególności kochającego swój naród patriotę.
Przez pół roku młodzi ludzie starają się podążać śladem lokalnych bohaterów, lokalnych wydarzeń. Bardzo się cieszę, że ten projekt ma wciąż niesłabnące powodzenie wśród polskiej młodzieży i to jest dla nas powód do satysfakcji, a jednocześnie jest to zaprzeczenie tej dosyć powszechnej tezy o tym, że młode pokolenie Polaków nie jest zainteresowane naszą historią, nie chce się nią zajmować. Myślę, że to nieprawda, a ta dzisiejsza uroczystość jest tego tylko jednym z dowodów.